David R. Hawkins, Ukryte determinanty ludzkiego zachowania. Zapraszam. Planowałem recenzować tę książkę jak zwykle, normalnym filmem, ale że nie miałem za bardzo czasu, kiedy cokolwiek dzisiaj nagrać i zrobić, dlatego wjeżdżam na żywo z tą recenzją. Być może jeszcze raz odezwę się na temat tej książki w kolejnym filmie w przyszłym tygodniu lub później. O czym jest ta książka? Co to w ogóle znaczy siła czy moc? Kto to jest David R. Hawkins, przede wszystkim autor? Jest to doktor nauk medycznych, nauczyciel duchowy i wykładowca. Opublikował setki artykułów oraz kilkadziesiąt książek, w tym jedną wspólnie z noblistą Linusem Paulingiem. W wieku trzydziestu ośmiu lat zapadł na śmiertelną chorobę, podczas której przeszedł duchową transformację i wyzdrowiał. Dzięki wejściu w wysokie stany świadomości jako psychiatra pomógł tysiącom pacjentów. Prowadził zakrojone na szeroką, szeroką skalę badania nad ludzką świadomością. I niektóre badania nad ludzką świadomością tutaj się pojawiają. Przede wszystkim ta książka jest o tej metodzie, którą zdaniem Davida Hawkinsa możemy odpowiedzieć na każde pytanie takie zero-jedynkowe, czyli tak lub nie. Mianowicie chodzi o test kinezjologiczny. Jeśli dobrze to wymawiam, wydaje mi się, że tak. Kinezjologia. Poczekajcie chwilkę. Kinezjologia dokładnie. Kinezjologia jest stosowana normalnie też w medycynie, gdzie testujesz, czy mięsień dobrze odpowiada na dany bodziec. Tym, z tym, że kinezjologia, y, którą omawia tutaj Hawkins, polega na tym, że za pomocą testu kinezjologicznego, jego zdaniem, możemy odpowiedzieć na każde pytanie tak lub nie, y, czyli takie zamknięte, z jakiejś niewiadomej, um, można powiedzieć, że skarbnicy wiedzy, nieskończonej skarbnicy wiedzy. Bo chodzi o to, że masz tak rękę, ktoś ci mówi jakieś zdanie prawdziwe lub nieprawdziwe i gdy to zdanie, które mówisz, jest prawdziwe i spróbujesz zrobić popchnięcie na dół, to, to ta twoja ręka będzie silna i nie ruszy się na dół. Lecz gdy ktoś ci zada pytanie, ktoś powie zdanie, które nie jest prawdziwe i zrobi ten test, to twoja ręka pójdzie na dół. I tym sposobem, słuchajcie, David R. Hawkins bardzo dużo rzeczy tutaj rozpisał i w tej książce nam wyjaśnił. Jedną z ciekawszych rzeczy, która się tu pojawia, jest mapa poziomów świadomości. I ta mapa poziomów świadomości To jest skala od zera do tysiąca różnych poziomów i stanów umysłu, które możemy na podstawie właśnie tego testu kinezjologicznego zbadać i ocenić, czy na przykład ktoś lub coś i gdzie jest na tej skali. Przeczytam tutaj szybko te różne poziomy od najniższego do najwyższego i bez względu na to, czy uważasz ten test kinezjologiczny za sensowny lub bezsensowny, ja na razie nie wypowiadam się o tym, co myślę o tym teście, bo zrobiliśmy test z żoną, ale jeden i bardzo taki szybki, także gdy więcej czasu tobie poświęcę na przetestowanie tego, to, to dam znać. Albo w ogóle może zrobię film jakiś testowy, gdzie faktycznie przetestujemy ten ca-, to, tą kinezjologię, która będzie odpowiadać na różne takie dziwne pytania, na które nie będę znał odpowiedzi. No jakoś muszę ten test wymyślić i wtedy go mm, zrobić i nagrać i to myślę, że będzie ciekawe. Ale sprawdźmy te poziomy, o których mówi David Hawkins tutaj, od najniższego do najwyższego. I, ym, i powiem Ci, że można na to patrzeć nawet bez um, przekonania, że test kinezjologiczny działa, jeśli chodzi o to, jak faktycznie ten rozwój świadomości może przebiegać. Zaczynamy od poziomów najniż-, poziomu najniższego. I będę czytał też log, czyli na jakim poziomie go skalibrował właśnie David Hawkins um, tą metodą kinezjologiczną. Skala, przypominam, że jest od zera do tysiąca. Wstyd ma poziom dwadzieścia, wina ma poziom trzydzieści, apatia ma poziom pięćdziesiąt, żal ma poziom siedemdziesiąt pięć, strach ma poziom sto, pożądanie ma poziom sto dwadzieścia pięć, złość ma poziom sto pięćdziesiąt, duma ma poziom sto siedemdziesiąt pięć, odwaga ma poziom dwieście, neutralność ma poziom dwieście pięćdziesiąt, ochota ma poziom trzysta dziesięć, akceptacja ma poziom trzysta pięćdziesiąt, rozsądek ma poziom czterysta, miłość ma poziom pięćset, radość ma poziom pięćset czterdzieści, pokój ma poziom sześćset, oświecenie ma poziom siedemset do tysiąca. I ta skala tak właśnie wygląda i nawet gdy tak popatrzymy czysto mm, pragmatycznie lub inaczej, tak jak to czujemy, że te poziomy czy mają sens, czy nie, to wydaje się, że mają sens. I wiele ludzi tutaj opisuje, albo raczej wspomina o różnych ludziach, którzy są na danych poziomach, na przykład to, co zapamiętałem, Też się cieszę, Jowisz, że trafiłaś. To, co zapamiętałem, jeśli chodzi o pewne osoby, to to, jak wspominał, że Freud ma poziom czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tuż poniżej miłości, która ma poziom pięćset, natomiast Jung już miał poziom pięćset czterdzieści. Był powyżej poziomu Freuda, to dlatego zdaniem Hawkinsa, że bardziej się skupiał na stronie duchowej, co sprawia, że podniósł się o kolejny poziom. Lub inną rzecz, którą tu mówi w tej książce, to to, że mm, poziom ludzkości średni jest na poziomie obecnie około dwieście cztery czy dwieście pięć, czyli byłby to poziom odwagi. I ogólnie poziom ludzkości bardzo wolno wzrasta, nie jest to wzrost liniowy. On tam nawet kalibruje, w jakich latach, na jakim poziomie była ludzkość, czasem była niżej, czasem była wyżej. Tak jakby ciężko, ciężko mi się wypowiadać na ten temat, bo nie wydaje mi się, że możemy to tak łatwo zmierzyć. No ale nieważne. W każdym razie mówi, że odwaga jest na poziomie, teraz ludzkość jest na poziomie odwagi, czyli powyżej poziomu dwieście, chyba na dwieście cztery. Mówi też, że jako jednostki możemy bardzo niewiele tak, naj, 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 tak naprawdę zwiększać poziom swojej świadomości, gdy um, przechodzimy przez swoje życie. Mówi, że nie różnimy się za bardzo od tego poziomu, na którym się urodziliśmy i średnia wzrostu ludzkiego przez żywot, na, jeśli chodzi o ten poziom świadomości, to jest pięć punktów. I mówi coś takiego o tym średnim wzroście ludzi, a potem też pisze, że jeśli przeczytasz tą książkę, to twoja świadomość wzrośnie o trzydzieści pięć. I też to jest skalibrowane. Także <laughs> jeśli średnio wzrasta się o pięć, jeśli przeczyta się tą książkę, to wzrośnie się jeszcze o trzydzieści pięć. I to są wszystko takie liczby rzucane, które właśnie nie mają za bardzo... Nie, nie czułem, że mają takie... Nie, nie czułem, że są w rzeczywistości faktycznie um, naprawdę, można powiedzieć, że wrośnięte w rzeczywistość, bo, no bo, no bo co to te liczby nam mówią? No jest to jakaś skala, jest to jakieś badanie to kinezjologiczne, który, on mówi nawet, że to badanie kinezjologiczne to działa tak, że mm, znowu Junga przywołał i tą nieświadomość mm, kolektywną. I mówi, że to z tej kolektywnej nieświadomości te właśnie dane są, czyli badając ten, robiąc ten test mięśniowy, kinezjologiczny, bezpośrednio nurkujemy do kolektywnej nieświadomości i mamy odpowiedź tak lub nie obiektywną na każde pytanie. I to jest coś, co wydawało mi się bardzo, bardzo podejrzane, ale nie będę mówił jeszcze faktycznie, czy to działa, czy to nie działa, czy można tak coś sprawdzić, czy nie, no bo naprawdę tak naprawdę tego nie testowałem i dlatego zrobię na pewno kolejny film, gdzie zrobimy jakieś testy tej właśnie metody i zobaczymy, czy będziemy kalibrować tak jak on kalibrował te rzeczy w tej książce, ale też poza tą książką, bo jest bardzo dużo skalibrowanych rzeczy tą metodą kinezjologiczną przez Hawkinsa i też innych, bo on w dużej mierze, on często mówi, że ta metoda jest obiektywna w tym sensie, że ludzie um, wszyscy kalibrują dane rzeczy tak samo. Czyli byłba, byłaby jakaś obiektywna, jakaś obiektywna rzecz. I wszyscy, że kalibrują Junga na pięćset czterdzieści, wszyscy kalibrują. Dużo też mówił właśnie o kalibracji różnych organizacji, między innymi Organizacja Anonimowych Alkoholików wysoko skalibrował, że przez to tak jakby zrozumienie wyjścia z nałogu i, i tego, jak poprawia poziom świadomości ludzkości, że ona też była bardzo wysoko skalibrowana, jak na mm, takie organizacje w normalnym życiu naszym publicznym. I cóż to jeszcze znajdziesz w tej książce oprócz, oprócz tej mapy i tego, co tu powiedziałem o kinezjologii? Bardzo dużo jest tu interesującego teoretycznego rozważania nad różnymi trudnymi rzeczami i takimi jak między innymi polityka, systemy polityczne, jak ekonomia, jak moc społeczna i duch ludzki. Tu jest, widzę, rozdział. Moc w sztuce jest też taki rozdział. Coś tu nawet zaznaczyłem sobie w tej mocy w sztuce do przeczytania, ale nie widzę konkretnie co. Tylko stronę zaznaczyłem. O, przepraszam, coś mnie rozłączyło. No i część najciekawsza tej książki to część trzecia, sens, moim zdaniem, jeśli interesują Cię te rozważania teoretyczne i właśnie to te znaczeniowe, to tutaj w tej części trzeciej pod tytułem sens więcej się rozpisuje na te tematy, co tak naprawdę powinno być dla ludzkości celem nadrzędnym, właśnie podnoszenie tej świadomości kolektywnej wyżej. I książka jest bardzo ciekawie napisana, w tym sensie, że jest językiem prostym napisana, ale też sięga po wiele rzeczy ze świata nauki. Dowiesz się trochę na temat mm, drogi też autora w ostatnim rozdziale, co jest bardzo ciekawe, jak sam był w pewnym momencie mm, prawie martwy i jakby To światło, poczucie pewnego, poczucie śmierci klinicznej i tego, że, nasz, że, że nasze życie tak jakby dalej trwa po tej śmierci klinicznej, dało mu pewną, pewną pewność w tych dalszych badaniach, w dalszym odkrywaniu rzeczywistości i tej duchowej strony człowieka i w badaniu tych poziomów świadomości. Także droga autora, mm, też prywatna, właśnie jego życiorys, y, też warto na to zwrócić uwagę, bo tutaj tak jakby upraszcza w tej książce całą tą swoją filozofię życiową i ta siła czy moc. O, skąd ten tytuł w ogóle się wziął? W pewnym momencie on uważa, że na pewnym poziomie świadomości już nie działa siła, czyli dość ta słabsza rzecz, tylko mamy taką moc, rzecz mocniejszą niż siła, w tym sensie, że ta moc potrafi dużo, dużo więcej. Książkę tą dostałem od Beaty, także bardzo dziękuję Beacie za nią i zastanawiam się, komu bym ją polecić. Na początku tutaj autor pisze, że ona jest i dla sceptyków, i dla tych z otwartym umysłem. Każdy sceptyk, myślę, że wrzuci tą książkę do pieca, zanim tak naprawdę zacznie ją czytać. Także na pewno jest to książka dla osób z otwartym umysłem. Ja mam otwarty umysł, a wciąż sceptycznie podchodziłem do niektórych kwestii, o których tutaj Richard, nie Richard, czemu cały czas Richard mi chodzi zamiast David, o których tu David pisze, bo posiadanie takiej super prostej metody na odpowiedzenie na każde pytanie, jakie może ci przyjść, no cóż, wydaje się to zbyt dobre, żeby było prawdziwe. I zrobię parę testów, mam nadzieję, że je nagram i jeszcze o tej książce pogadamy. Ale jeśli duchowa literatura Cię interesuje, jeśli świadomość Cię interesuje, jeśli interesują Cię kwestie związane z poziomami świadomości i tak by tym, jak spróbować z mocniejszego punktu odpowiadać na wyzwania w życiu, to to jest książka dla Ciebie. Był tu też taki fragment, gdzie mm, tak jakby mówił, pisał autor, jakich słów używać, a jakich nie używać. I to było coś, co wydawało mi się, mm, nie wiem, czy to tu znajdę. Nie będę teraz tego szukał w transmisji na żywo. W każdym razie określenia, o, określenia mocne kalibrował pozytywne wzorce, po prawej zaś słabe, negatywne. Czyli robił takie pary słów, które uważał, że jedne są mocne, a drugie są mm, słabe. Czyli jedne mają moc, a drugie powiedzmy mają siłę.
I czasem mi się to wydawało wręcz po prostu grą nomenklatury. Czasem były te bardzo podobne te rzeczy i na przykład beztroski to jest niby pozytywna rzecz, ale lekkomyślny negatywna. Błyskotliwy to jest pozytywna rzecz, spryciarski negatywna. Być to jest pozytywna rzecz, mieć negatywna. Celowy to jest pozytywna rzecz, pragnący negatywna. Chwalący to jest pozytywna rzecz, a schlebiający negatywna. I widzisz, czasem to mi się wydawało, że to jest po prostu trochę, wiecie o co chodzi. Kwestia tylko tego, jak nazywamy pewne rzeczy, jak nazywamy te same rzeczy, nie? Innymi słowami. No nie wiem. Miałem do tej książki pewien dystans i może to nie jest jeszcze książka na ten moment, może zrobienie paru eksperymentów, które mogłyby jakoś potwierdzić lub zaprzeczyć tym teoriom, to jest coś, co mi, co mi da lepszy ogląd na tą książkę. Jeśli ktoś z Was ją czytał, jeśli ktoś z Was chce mi coś o niej powiedzieć, no to zapraszam. W komentarzach dajcie znać i nagram jakieś testy i będzie więcej. Bardzo dawno temu ją czytałam. Była trochę na, byłam trochę na innym poziomie, nie zapadła mi jakoś mocno w pamięci. Może teraz byłoby inaczej, fajnie było sobie przypomnieć jej po twojej recenzji. Tak, ja pierwszy raz czytałem, to druga moja książka Davida Hawkinsa, którą czytałem, już jedna jest recenzowana na tym kanale. Także no, moim zdaniem, jeśli ten test kinezjologiczny mm, jakoś go przetestuję i wyjdą mi wyniki, czy wyjdą mi jakieś, coś mi to potwierdzi, to co mówi Richard Hawkins, wtedy jeszcze raz na pewno wrócę do tej książki i jeszcze bardziej się nią zainteresuję. Ale w tym momencie jestem mimo wszystko nastawiony dość sceptycznie co do tego tematu testu kinezjologicznego, który odpowiada na wszystko. I zapraszam do komentowania tych, którzy mają z tym więcej doświadczenia. I zapraszam do mówienia, co myślicie o Hawkinsie, jeśli czytaliście te książki, znacie tego człowieka i tą myśl. Dziękuję bardzo za oglądanie. Tymczasem waclaw Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku jutro. W kolejnym odcinku vloga jutro, tak? Będzie jutro vlog? Powinien być. Mam nadzieję, że będzie. W kolejnym odcinku recenzji w weekend. Trzymajcie się dobrze. Udanego tygodnia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za oglądanie. dziesięć osób. Trzymajcie się. Cześć.